Nagrywam ten filmik z dedykacją dla wszystkich artystycznych dusz, które potrzebują przypomnieć sobie, jak ważne są i jak ważna jest ich sztuka. Dziękuję, że tworzysz. Moja sztuka jest ważna. Moja sztuka jest potrzebna. Moja sztuka ma znaczenie. Akceptuję proces twórczy taki, jakim jest. Każdy dzień przynosi mi nowe inspiracje. Moja perspektywa na świat ma znaczenie. Wierzę w siebie i swoje możliwości. Moja twórczość jest cennym wkładem w ten świat. Świat potrzebuje mojej sztuki. Świat potrzebuje, żebym się wyrażał. Mam w sobie siłę i zasoby, by wyrażać się codziennie. Mam odwagę wyrażać swoje uczucia poprzez sztukę. Moje dzieła są wyjątkowe i oryginalne. Moja kreatywność jest nieograniczona. Kreatywność przepływa przeze mnie codziennie i bez wysiłku. Wartość mojej sztuki nie jest zależna od ilości uzyskanych wyświetleń. Wartość mojej sztuki nie jest zależna od opinii innych osób. Ufam sobie. Mam prawo zmieniać się jako artysta. Moja wizja może się zmienić. Mam prawo się rozwijać. Moje pomysły są wartościowe i ważne. Mogę wyrażać się poprzez sztukę. Moja twórczość jest moją siłą. Każdy dzień przynosi mi nowe możliwości artystyczne. Moje serce prowadzi mnie do tworzenia i wyrażania się. Jestem wdzięczny za każdy moment twórczej inspiracji. Każdego dnia rozwijam swoją pasję do sztuki. Wyrażam się z pewnością i odwagą. Mam odwagę, by odkrywać i próbować. Mam odwagę przekraczać granice swojej kreatywności. Mam odwagę marzyć i realizować swoje artystyczne cele. Jestem wyjątkowy. Każde dzieło jest krokiem ku większej odwadze. Mam odwagę być widzianym. Mam odwagę być słyszanym.
Mam prawo tu być. Mam prawo tworzyć. Jestem artystą i jestem ważny. Jestem artystą i jestem potrzebny. Jestem artystą i mam prawo tu być. Jestem artystą i mam prawo się wyrażać. Jestem artystą. Jestem artystą.